Cześć kochani, witam serdecznie. Zrobimy sobie teraz czytanie na weekend. Zobaczymy, jaka tutaj wiadomość na weekend dla Was będzie chciała się tutaj pojawić. Zobaczymy, co Tarot ma tutaj na piątek, sobotę, niedzielę do przekazania. Zobaczymy, jaka wiadomość dla Was. O czym macie teraz wiedzieć? Jakie tutaj przesłanie jest na ten weekend dla Was? Oj, karty już tutaj szaleją, ale chowamy. Dobra. Zobaczmy, co tutaj się pojawia. Jaka wiadomość na ten weekend tutaj dla Was? Dobra. Dzisiaj coś ciemno na dworzu jest, tak jakoś, nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć. Jakoś bardzo ciemno za oknami. No dobrze, zobaczmy wtedy, jaka główna energia na weekend, co tutaj się nam pokaże, jaka główna sytuacja. Trójka monet. No, to jest karta mówiąca o współpracy, o planowaniu, wspólnym działaniu z innymi osobami. Także w ten weekend gdzieś tutaj może dochodzi do jakichś spotkań z osobami, gdzieś jakieś rozmowy tutaj ważne lub też może współpraca z kimś, po prostu coś będziecie razem tworzyć, razem działać. Może też często ta karta mówi o rozmowach takich z bliskimi osobami, z przyjaciółmi, po prostu radzenie się, także planowanie czegoś. No, także ten weekend tutaj gdzieś może tutaj się pojawić sytuacja, że będziecie musieli z kimś porozmawiać, może coś zaplanować. Karta też mówi o robieniu czegoś, także może też niektórzy z Was będą musieli tutaj popracować trochę. Karta też mówi o twórczości, czyli gdzieś, gdzie będziecie może tworzyć rzeczy, Coś, co po prostu lubicie, czy jakieś dodatkowe hobby, także w ten weekend no coś takiego tutaj będziecie robić. To też ta karta mówi o takich pracach twórczych, czy jakimś majsterkowaniu, czy coś, co robi się też z innymi osobami. Coś, co się robi w zespole. Dobra, to kładziemy tą kartę tutaj. I patrzymy wtedy, co w ten weekend tutaj dalej chce się pokazać. Karta siły, karta sądu ostatecznego, karta świata, karta gwiazdy, <laughs> same duże arkana. No i na koniec szóstka monet. No, karty intensywne, mocne, także to może być dla wielu z Was znaczący weekend. No, także moi kochani, tak, weekend może Wam upłynąć pod znakiem tutaj wspólnych spotkań, wspólnych wyjazdów. Pod tą trójką monet pokazuje mi się karta świata. Karta świata mówi bardzo często o wyjazdach, często też zagranicznych. Także część z Was tutaj będzie się na pewno przemieszczać, będziecie wyjeżdżać lub też może być tak, że ktoś po prostu Was odwiedzi. W tej karcie właśnie ilość tych osób i wspólne rozmowy, wspólne tworzenie. Także może być tak, że Wy na weekend gdzieś wyjeżdżacie, gdzieś, gdzie będziecie wspólnie z innymi osobami coś robić. Także no, tak się tutaj to pokazuje. To na pewno będzie dla Was bardzo miłe. Dla niektórych z Was będzie to na pewno spełnieniem marzeń. Może ten wyjazd, może to spotkanie z tymi ludźmi, może ta współpraca. No, w karcie gwiazdy wygląda to super, bo no, to będzie dla Was, no, mam wrażenie, jakieś spełnienie marzeń. Także niektórzy z Was w ten weekend swoje marzenia będziecie tutaj spełniać. No i pokazują mi się karty właśnie innych osób i tutaj w szóstce monet też są inne osoby, z którymi gdzieś tam współdziałamy, którzy gdzieś tam są dla nas równymi kompanami.
Tutaj może chodzić o to, że gdzieś wyjeżdżacie, coś robicie i razem wspólnie z innymi i gdzieś, gdzie tutaj będzie musiała się ta <laughs> równowaga pokazywać, bo szóstka monet to jest równowaga w daniu i braniu. Często ta karta mówi o takiej właśnie harmonii między ludźmi. Ja coś daję, coś dostaję z powrotem, także gdzieś tu jakaś taka wymiana może się pokazywać. Także no, mam wrażenie, że tutaj w ten weekend no, te spotkania będą i gdzieś inni ludzie będą tutaj ważni, po prostu spotkania z innymi. Co tutaj jeszcze mi się pokazuje? Pokazuje się karta sądu ostatecznego. To no, tutaj będą jakieś wracały sprawy z przeszłości. Z czymś tutaj trzeba będzie się rozprawić i właśnie ta trójka monet też mi o tym tutaj mówi, że tutaj jakieś debaty, jakieś rozmowy po prostu będą. Coś, jakiś temat tutaj może wraca z przeszłości, coś, gdzie będziemy wezwani do tego, żeby się z tym czymś po prostu rozprawić. Może być też tak, że wraca jakaś osoba z przeszłości, gdzieś tutaj pojawia się ktoś, kto może dla Was gdzieś tam był ważny i w ten weekend on się tutaj pojawia. Także może z tą osobą nawet gdzieś wyjedziecie, czy będziecie wspólnie coś robić. Ten weekend też mówi o tym, że tutaj będzie dużo komunikacji, dużo rozmów. Także no gdzieś tam, ale ta komunikacja to bardziej w internecie. Także no tutaj pod tym względem no coś tutaj będzie. No, mi się wydaje, że tutaj chodzi właśnie o osoby jakieś z przeszłości. Może będzie gdzieś tam takie <laughs> spotkanie, ale no wygląda to pozytywnie, bo to będzie dla Was tutaj takim no, spełnieniem. Wy będziecie się czuć dzięki temu spełnieni. Także no tak tutaj to wygląda. Także weekend dla Was pod takim znakiem kontaktów z innymi osobami, odwiedzinami też, czy podróżami, przemieszczaniem się. No ale wygląda to dobrze. To będzie dla Was spełniające, będziecie czuć się dobrze, zdrowo, silnie, będziecie mieli dużo tej energii w ten weekend. No czyli wygląda tak dosyć, powiem szczerze, obiecująco. Także fajne, fajne energie, bo to są energie właśnie kontaktów międzyludzkich i <laughs> też spotkań osób jakichś z przeszłości, które też mogą nas gdzieś tam wzmocnić, dać nam dobre samopoczucie i fajne kontakty z innymi ludźmi, takie oparte właśnie na wzajemności, na takim wspólnym byciu dla siebie. Także no taki weekend się tutaj Wam szykuje. Jeśli, kochani, oczywiście tutaj z kimś zarezonuje, dawajcie znać, piszcie w komentarzach. No to takie trochę czytanie inne niż zawsze, no ale bym chciała tutaj dla Was takie czytania od czasu do czasu też robić. Dobra, kochani, ja Wam życzę fajnego weekendu. Bawcie się dobrze, odwiedzajcie się, <laughs> spotykajcie się z ludźmi, róbcie coś i no, życzę Wam wszystkiego dobrego. Oczywiście <laughs> na koniec zachęcam do komentowania, do subskrybowania i do lajkowania. Dziękuję i do usłyszenia.